Zdrowy rozum. Jeżeli kierowca prowadzi samochód w stanie nietrzeźwości, ten samochód nie ma badań technicznych, potrąca pieszego śmiertelnie i znika z miejsca wypadku, powinien ponieść konsekwencje i to poważne. Czy tak się rzeczywiście stało? Niestety nie. A dlaczego? O tym w reportażu Pawła Kaźmierczaka.
Za to przecież powinien siedzieć już we więzieniu, a syna zabił. Dlaczego tak jest, że nie ponosi za to żadnej kary? Nie wiem.
Młody kierowca śmiertelnie potrąca pieszego i ucieka z miejsca wypadku. Potem ukrywa się przed policją. Świadkowie zeznają, że kierowca był kompletnie pijany. Finał sprawy jest taki, że najpierw prokuratura, a potem sąd za sprawcę tragedii uznają nieżyjącego pieszego. Kierowca nie ponosi żadnych konsekwencji.
Jak to można, prawda, zabić człowieka, nie udzielić pomocy i żadnej winy, konsekwencji nie ponieść.
Wie, że on odpowiedzialności nie poniesie, nie poniósł w dalszym ciągu, no i bezczelnie rzecz biorąc tutaj bardzo cynicznie może pokazywać swoją bezkarność.
Gajówka Zachodnia, niewielka wieś obok Węgrowa na Podlasiu. 27 grudnia ubiegłego roku kierowca samochodu osobowego na prostym odcinku drogi potrąca pieszego, 36-letniego Tomasza Matusika. Mężczyzna odnosi tak ciężkie obrażenia, że natychmiast umiera.
Gdzie to było dokładnie, panie to?
Już 500 metrów od domu. Brat szedł po prostu od autobusu. Jeszcze godzinę przed zdarzeniem z bratem rozmawiałem, że jedzie już do domu. Ja odzwaniam do mamy i mama mówi, że Tomek nie żyje. Po prostu nie mogłem w to uwierzyć.
Czy to było tutaj wszystko?
Tak, to wszystko było tutaj.
Do dramatu doszło kilkaset metrów od rodzinnego domu Tomasza Matusika. Jego najbliżsi już po kilkunastu minutach byli na miejscu tragedii.
Jak policjanci między sobą rozmawiali, bo tu stał, to tak jakby ciało było wciągnięte za, bo leżało po prostu w bruździe, w polu leżało ciało.
Czyli tu go potrąca ten człowiek i brat się znajduje tam w polu.
Tak, potrąca go tak, w polu się znajduje ciało. I na początku policjanci między sobą rozmawiali, że tak jakby ciało było wciągnięte za rów.
Czyli ktoś brata potrącił, a potem jeszcze wciągał?
Tak, jakby go wciągał do rowu, tak policjanci między sobą rozmawiali.
Kierowca, który staranował pana Tomasza, zatrzymuje się kilkaset metrów od miejsca tragedii.
Zawrócił i gdzieś tu znów się z powrotem zawrócił, zatrzymał się, nie wiem, czy to ciało wciągnął, czy nie, i dalej z powrotem pojechał. Podejrzewam, że z piskiem ruszył i nawet się nie zatrzymał.
Czy uciekł stąd?
Tak, po prostu uciekł.
Dopiero 20 godzin po zdarzeniu na policję wraz z adwokatem zgłasza się 25-letni Przemysław R., żołnierz żandarmerii wojskowej, który przyznaje się do śmiertelnego potrącenia pana Tomasza i ucieczki z miejsca wypadku. Funkcjonariusze od razu badają stan jego trzeźwości. Mężczyzna jest trzeźwy.
Zgłosił dopiero się na policję na drugi dzień o godzinie 17 już z swoim
Adwokatem.
adwokatem. O 17 się zgłosił swoim adwokatem, że on właśnie zabił ten.
Czyli on się ukrywał przez prawie dobę.
Tak, ukrywał się, tak.
Przemysław R. zeznaje, że jechał tym samochodem, czerwonym Seicento, i najechał na Tomasza Matusika, który szedł prawą stroną drogi. Kierowca przyznaje się też do tego, że tuż przed wypadkiem pił alkohol. Już po tragedii rozbity pojazd schował kilka kilometrów od miejsca zdarzenia w sąsiedniej wsi w warsztacie samochodowym należącym do jego kolegi.
Tu wstawia do warsztatu samochód.
Tu.
Tak, tak.
To jest autoserwis, o tutaj.
A to jest dom tego człowieka?
Dokładnie. Tak, to jest tutaj, on tu warsztat prowadzi, właśnie jego kolega.
Dobra.
Mechanik, u którego sprawca tragedii tuż po śmiertelnym potrąceniu Tomasza Matusika schował rozbity pojazd, zeznaje, że Przemysław R. przyjechał do niego kompletnie pijany.
Zadzwonił do mnie ten mechanik i właśnie mówił, że przyjechał ten Przemysław do niego.
Ten kierowca
Ten kierowca, tak, przyjechał do niego i ten mechanik się pytał, co się stało, bo ten samochód był, no, i szyba pęknięta, i zderzak, i tam lusterko urwane. I tam wiem, że i krew, i coś mu, że też była na szybie, i włosy. No i pyta się właśnie tego Przemka, tego sprawcy, co się stało. No to ten mówi, że mu się wydaje, że chyba kogoś, jakiegoś człowieka zabił, tak? No i jeszcze ten mechanik mówi, że wcześniej, tak? Że on ledwo z samochodu wysiadł, że ledwo trzymał się na nogach. No i tak, był pijany.
był pijany?
Faktycznie świadek miał zeznać, że czuł alkohol od Przemysława R. Niemniej jednak nie byliśmy w stanie obiektywnymi innymi dowodami zweryfikować tej informacji.
Jakby tego było mało, mechanik, u którego sprawca tragedii schował swój rozbity samochód, odwiózł go do domu. Mężczyźni przejeżdżali obok miejsca zdarzenia i widzieli ciało Tomasza Matusika oraz obecnych na miejscu tragedii policjantów i bliskich nieżyjącego pieszego.
Widzieli zwłoki tego, prawda, nieżyjącego mężczyzny. Widzieli tam policjantów i tak dalej. I nie zatrzymali się.
Nic mi nie jest na ten temat wiadomo, aby podejrzany wraz z tym człowiekiem, którego pan wymienił, z tym mechanikiem, powrócił na miejsce zdarzenia i je obserwował.
Znaczy oni przejeżdżali obok, z tego co ja wiem, z sprawy, ponieważ pan mechanik odwiózł tego człowieka do domu i no, przejeżdżali obok tego miejsca zdarzenia, z tego co zeznawał pan mechanik.
Tak jak mówię, z akt sprawy nie wynika taka informacja.
Mechanik dopiero dzień później, kiedy kierowca Seicento zgłosił się już na policję, poinformował o wszystkim organy ścigania. Mężczyźnie, który ukrywał dowody popełnienia przestępstwa i pomagał pijanemu kierowcy, prokuratura nie postawiła żadnych zarzutów.
Świadek zeznał, że próbował się dowiedzieć od kierującego samochodem marki Seicento, co się wydarzyło. Ten jednak nie chciał wyjawić mu prawdy. Ogólnie powiedział mu, że najprawdopodobniej w coś uderzył.
Tutaj nie budzi to żadnej wątpliwości, że on krył tego człowieka i próbował na pewno wpływać bardzo niekorzystnie na przebieg śledztwa i nawet można nawet stwierdzić, że próbował być może nawet mataczyć w tej sprawie, co najmniej utrudniał śledztwo, za co powinien mieć postawione zarzuty.
I?
Mechanik nie zgadza się na rozmowę przed kamerą. Z tego zeznania jasno wynika, że kierowca Seicento od razu po przyjeździe na jego posesję, kilkanaście minut po wypadku, powiedział mu, że przejechał człowieka i uciekł z miejsca wypadku.
Powiedziałem, wszelkie wyjaśnienia pan otrzyma na komendzie.
No właśnie nie otrzymał żadnych wyjaśnień. Jestem do tego pana. Wie pan, że panu grożą zarzuty karne, panie Karolu? Panie Karolu! Słyszy mnie pan w ogóle?
Kierowca Seicento po wpłaceniu poręczenia majątkowego szybko wychodzi z aresztu. Śledczy powołują biegłego, który twierdzi, że nie można ustalić, czy kierowca Seicento w momencie zdarzenia był trzeźwy, czy też może pijany. Finał jest taki, że prokuratura umarza sprawę.
Prokurator uznał, że przyczyn w zaistnieniu tego tragicznego w skutkach zdarzenia należy upatrywać w nieprawidłowym zachowaniu się pieszego na jezdni. Ustaliliśmy, że pieszy szedł prawą, nieprawidłową stroną jezdni. Do tego był ubrany w ciemną odzież, nie posiadającą żadnych odblasków.
Czy on jechał z tamtej strony?
Tak, z tamtej strony.
Pana brat szedł do domu. Tam jest wasz dom.
Tak, to, tak, dokładnie.
Tam jest dom.
I tu było tak oświetlone, bo tu w tamtym roku była budowa, tak, bo tu stawiali właśnie tutaj te wylęgarnie, to tu było tak oświetlone, że było wszystko widać, tu było jasno.
No. A jak tłumaczył to, że uciekł z miejsca zdarzenia, że nie udzielił pomocy, nie wezwał służb ratunkowych? Jak on to tłumaczył, jak on to wyjaśniał?
On nie był w stanie się do tego ustosunkować.
A dlaczego się ukrywał prawie dobę?
Nie wiem, panie redaktorze.
Poruszał się samochodem, który w ogóle nie powinien być dopuszczony do ruchu, nie ma ważnych badań technicznych, co zostało również potwierdzone w toku śledztwa.
Gdyby nawet podejrzany Przemysław R. dysponował sprawnym technicznie samochodem, to i tak nie uniknąłby tego zdarzenia, tego potrącenia pieszego w konfrontacji z jego nierozważnym, nieodpowiedzialnym zachowaniem na drodze.
Pod koniec września decyzję prokuratury, pomimo bardzo wielu poważnych wątpliwości, podtrzymuje sąd rejonowy w Węgrowie.
Pod postanowieniem o podtrzymaniu decyzji o umorzeniu śledztwa podpisuje się Anna Konieczny, prezes Sądu Rejonowego w Węgrowie. Pani prezes nie zgadza się na rozmowę przed kamerą i prosi o przesłanie pytań na piśmie. Kilka dni później pani prezes telefonicznie informuje nas, że jednak nie odpowie na naszego maila z pytaniami o szczegóły sprawy i odsyła nas do swoich zwierzchników w Sądzie Okręgowym w Siedlcach.
Z uwagi na to, że prezesem sądu rejonowego jest osoba, która wydawała przedmiotowe postanowienie nieuwzględniające zażalenia, zasadnym jest wtedy i przyjęta jest praktyka, że we własnej sprawie sędzia nie udziela wypowiedzi do mediów.
Sąd nie ma żadnych zastrzeżeń do pracy prokuratorów prowadzących sprawę.
Dowody zostały przeprowadzone, zanalizowane prawidłowo, wyciągnięto z nich prawidłowe wnioski, które nie pozwalały przypisać podejrzanemu na tym etapie postępowania, że naruszył on zasady bezpieczeństwa drogowego.
Próbujemy dotrzeć do Przemysława R., kierowcy, który śmiertelnie potrącił Tomasza Matusika. Mężczyzna mieszka kilka kilometrów od miejsca tragedii.
Dobry? Proszę pana, szukam pana Przemysława. To gdzie on mieszka? Wie pan co, tylko tam nikogo nie ma. Ma pan jakiś numer telefonu do niego? Poproszę, dobra?
Osoba, do której dzwonisz, ma wyłączony telefon bądź jest niedostępna.
Kilka godzin później otrzymujemy telefoniczną informację, że Przemysław R. jedzie swoim samochodem w kierunku warsztatu, w którym tuż po śmiertelnym potrąceniu Tomasza Matusika schował rozbity pojazd.
Za wami taki jasny samochód jedzie?
Tak. Za nami jeszcze jasny samochód jedzie.
Dobra, no to moment, moment, on przed wami jedzie?
A on przed nami jedzie, tak.
Dobra, pokaż. My tam zaraz będziemy, wie pan co, sekunda. Widzę go. Ja go widzę już. Bo on się przed nami dzisiaj, on dostał cynę, bo on się przed nami schował, powyłączał wszystkie telefony.
Przemysław R. kieruje tym samym Seicento, którym śmiertelnie potrącił Tomasza Matusika. W centralnej ewidencji pojazdów i kierowców szybko sprawdzamy, że ten pojazd już kilkanaście miesięcy temu z powodu fatalnego stanu technicznego został wycofany z ruchu.
Dawaj, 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 chodź. Dawaj, poczekaj chwilę. Chodź, chodź.
Mamy z sobą?
No. Dobry panu. Pan Przemysław? To jest tego wypadku jeszcze. To wszystko? Pamięta pan ten wypadek? Ile pan wtedy wypił, panie Przemysławie?
W głowie się nie mieści. Ale najlepsze jest to, że on w toku sprawy złożył zeznania, w których sam wskazuje, że pił godzinę przed wypadkiem.
No i co pan na to?
To są jego osobiste złożone zeznania, których nigdy później się nie wyparł. One są w aktach sprawy, że pił przed wypadkiem.
Wasz reportaż nikomu nie pomoże.
To znaczy?
Ani mnie, ani temu panu żołnierzowi.
Pan ten samochód schował u swojego kolegi, prawda? U pana Karola. A dlaczego pan samochód schował do garażu? Dlaczego pan się ukrywał przez dobę?
Do garażu, absolutnie do garażu.
A gdzie pan ten samochód schowany?
Przed warsztatem.
Przed warsztatem i pan się ukrywał przez dobę, prawda? To było wszystko 27, 28 pan się zgłosił z adwokatem, prawda? To co pan zrobił przez tą dobę, panie Przemysławie?
Do widzenia.
Proszę?
Do widzenia.
Co pan przez dobę robił, panie Przemysławie? Co pan przez dobę robił?
Jest pan policjantem.
Proszę?
Jest pan policjantem.
Co pan przez dobę pan robił? Gdzie pan ucieka? Kierowca tego pojazdu w dalszym ciągu tym samochodem jeździ, a ja szukałem w bazie CEPiK, tego pojazdu w ogóle nie ma, on nie figuruje w tej bazie, w ewidencji pojazdów i kierowców.
Panie redaktorze, to czy ten samochód w tej chwili jeździ, tego nie wiem, to powinno leżeć w zainteresowaniu policji. Jeżeli pan redaktor oczywiście zgłosi taką informację, to policjanci powinni się tym tematem zająć.
Będę chciał skierować sprawę na drogę cywilną o odszkodowanie bezpośrednio przeciwko sprawcy tego wypadku.
Odpuści pan kiedyś?
Nie odpuszczę. Będę walczył aż ten, do końca. Do końca. Bo nie można tak tego zostawić.
Brat ofiary mówi, tego nie można tak zostawić. Chyba państwo się zgodzą, że coś tutaj nie jest do końca załatwione. Informacja jest taka, że w stosunku do Przemysława R., który śmiertelnie potrącił Tomasza Matusika, pomimo prawomocnego umorzenia śledztwa zostało wszczęte postępowanie związane z jego ucieczką z miejsca wypadku i nieudzieleniem pomocy potrąconemu mężczyźnie. Wobec mechanika, który ukrywał dowód przestępstwa i pomagał kierowcy, który uciekł z miejsca tragedii, śledczy nie wyciągnęli do tej pory żadnych konsekwencji. Bardzo wiele komentarzy z państwa strony. Ciągle jest dyskusja o tym, żeby podwyższać kary za tego typu przestępstwa. Tymczasem mnie się wydaje, że te kary wcale nie są małe, tylko trzeba je konsekwentnie stosować i udowadniać sprawcom, że dopuścili się tak ohydnego przestępstwa, jakim jest zabicie człowieka w stanie nietrzeźwości i nieudzielenie mu żadnej pomocy. Proszę państwa,